Nie.
Cześć!
Aha. Dzień dobry.
<laughs> Witajcie w nowej serii z na taką 864 i z Thezirą.
Jak z Thezirą, jak ty jesteś Thezirą?
No właśnie, ja jestem Thezira. No dobra, to tu mamy no roślinki.
Tu mamy co?
Generator kobla. O, marcheweczka. Ej, no i czemu ja to wszystko depczę?
Bo jesteś niezdarny i wszystko lubisz deptać. Wiesz? Sens mojego życia.
O, specjalnie wystarczy. Jest.
Tak, specjalnie dla ciebie wystarczy.
No nie wiem, żeby posadzić. Wszystko wystarczyło. No dobra. To dobra, mamy most do wulkanu, roślinki, tu mamy nasze... Ojeju.
Dobra, i ogólnie generator kobla jest na 4 osoby.
Fajnie. Żeby tam dolecieć, trzeba włączyć GM lub fyle. Lub będzie jakiś most. No. Tak będzie. <laughs> Ja tam doskoczę. Patrz, jaki parku.
<laughs> Naprawdę. Z tej wysokości. Jedna kratka i spadła.
No patrz.
Jedna kratka i spadłaś.
<laughs> No bo nie wcisnęłam ten spacji, tylko to było takie coś.
Naprawdę.
Takie coś.
Jaki jest sens mojego życia? Jeśli...
A gdzie my to się mamy kopać? Tu czy tu? I zrobiłaby jakieś płotki, żeby tu nie było można spaść. Co? No znowu, no.
A i w ogóle zasad nie przeczytałaś.
To zaraz przeczytam.
Ja...
Przeczytasz, bo mi się nie chce.
Dobra, przeczytam fabułę. Fabuła. Zostałeś tylko ty po wybuchu wulkanu. Wulkan zniszczył ci całe miasto. Jezus! Smutna minka.
Tworzysz je od nowa. Nie używaj Nodusa i innych wspomagaczy do gry, baw się dobrze, nie bądźcie zbyt surowi, to moja pierwsza mapa. Jeśli Ci się podobało, to proszę o suba lub łapkę w górę, zalecany tekst.
Czekaj, włączę se fyly. Ale tu musimy coś przeczytać. Mapa by na taka 864.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Tak.
Mapa skończona 00 w nocy.
Ojeju.
Mutant urósł.
Gdzie? A tu jest taki mutant. Fajnie to wygląda. Tu mamy naszą ten... Takie coś. Ała. Ojeju, lagi. Ja. Jakie lagi.
Ja gram na maksu FPS i jest dobrze. Wow.
Naprawdę? Będę musiała spróbować później.
Uuu, no. Bo wiesz, gram na laptopie.
Ja też gram na laptopie.
A, spoczko. Tylko muszę sobie chyba deszcz włączyć.
Ej, wy... No czekaj. Ej, może... Nie mamy wełny, no nie?
Ale możemy zrobić, bo mamy jajka. 10 jajek owcy.
To mogę? Jeju!
Co?
Mogę zrobić owieczkę?
No, ale poczekaj, to może zrobimy na nie płotki.
No właśnie. Zadzwoniła do mnie pani ciasteczko, a ja to nagrałam. Nie wiem, co zrobię. Dobra, to kończymy chyba, co?
O nie.
Tak.
Nie.
Chodź tu. No chodź.
Nie, najpierw zbuduję farmę owieczek i wszystkiego.
No to zrób takie malutkie coś. Ojeju, no.
Ups!
Ej, jak walić piorunem? Jak ktoś tu wejdzie, mogę go z pioruna?
Nie.
Pieczone ziemniaki.
Jest sens mojego życia, jeśli tyle.
Zaczekaj, ja zrobię płotki.
Jest sens. Ja mam już płotki zrobione.
Dobrze? Ej, może jakoś to... To ja już wezmę ten.
Dobra. Ja już silk touchem wykopałam tego trawę.
Zrób te płotki już. Tylko żeby... Aha. Nie mamy aż tyle trawy.
Mamy, tam jest. Na dole. Pod piaskiem.
No bo tak gdzie?
No pod piaskiem!
Gdzie?
No na dole, pod piaskiem.
Tu?
No, założyłam hełm i sobie kopałam.
Aha.
No, tylko gdzieś tam koło statku.
Dobra, zrób te płotki.
Dobra.
Możemy mieć też muchomory. Muchomor. Hm?
Ale co?
No muchomor. I krowy.
<gasps> Wiem, poczekaj.
Zrób te płotki, bo cię tyknę.
Mam goda. Zostaw mnie.
<gasps> Raz na godzie? <coughs> Jak ty tak?
No, żebyśmy, bo mnie wszyscy biją.
Jasne. To mogę wziąć sobie lej.
Tak.
Lata. Dobra, dalej. Bo sama zrobię zaraz te płotki.
No i no, dobra, tylko wezmę drewno.
Tu jest drewno. I daj mi. No jest. Aha, tyle miałeś. Blok szmaragdu. Diamenciki. No dawaj już. Dawaj.
No dobra, masz.
Będzie potrzebny jeden blok trawy.
Żygnę w ciebie o tak.
Okej, dobra, dzięki.
Mojego życia, jeśli tyle jest w nim do ukrycia. Czu, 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 czu. Czu, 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 czu. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ej, weź tu jakoś oświetl.
Dobra, zaraz.
Ale jest tu ciemno.
A myślisz, że tego... Nie mam kilo. Że tego nie wiem.
Na godzie grasz.
Gram na tym, na latającym.
Fly.
<laughs> Gram na latającym.
Dobra, to ja już zrobię tu owieczki.
Blam, blam, blam.
Okej?
Nie, tak!
Ej, ale one tu przejdą. Weź tego grzyba.
No, poczekaj.
Przejdą, no. Mogę zrobić tego grzyba?
No nie, tak rozwal. Nie, nie rozwalaj, nie pozwalam ci, zaczekaj.
Już rozwaliłam.
Ale najpierw niech ta grzybnia tym porośnie. Bo potem nie będziemy... <coughs>
Co? Przejdą jakoś. Dobra, dalej. Robimy owce. Czarna. Biała. Ile takich owiec?
Czekaj, nie rób ich!
Dobra.
No tutaj już zżera swoim sąsiadom trawę.
<laughs>
Jaka chamska
Chamsko.
Chamsko ona to zrobiła.
Jaka chamska.
Zafarmuj tutaj świnie.
Poczekaj, tu jest. Mogę wszystkie tutaj zafarmować?
No, tylko żeby nie wypadły. Ej, jeden baran ty.
O, baranek.
No. Ej, jest tylko jeden baran. Baran to jest ten czarny.
No i co mnie to?
Owce go otaczają, lol. Czemu jest tylko jeden baran?
No to nie wiem, no. Ja. Wszystkie krowy?
Ta. To jest do dupy.
Pieski będziemy mieć?
Nie.
No to po co to robisz?
No bo owce, krowy, świnie.
O, patrz, teraz nie będą chamskie.
Trawa mi się skończyła. Idę kopać. Czapka. Wiesz co, lepiej będzie nosić tą czapkę na sobie.
Czemu? Ej, dobra, już płotków nie mam. Ej, dobra, kończymy już, chodź.
Nie, jeszcze nie.
A ja już kończę prawie. Dobra, muszę jeszcze płotki zrobić.
Nie kończymy.
Kończymy.
Nie. Raz. No i czemu tu zabudowałaś?
Co?
Raz.
Żeby mieli trawę. 8 wystarczy. Albo zgadnę, że nie. Nie, nie wystarczy. Ojeju. Ciężki dzień.
Ja sobie wyłączyłam. Zanim ich posadzisz.
To co? Łączę co chwilę. A nie mam. Czemu w tej czapce chodzisz?
Bo lubię.
Ej no, bo wejdą! Głupie krówki, głupie krówki, pasą się krowo. Skąd mam wiedzieć, które to która? Krowa. O, ty będziesz krówka. A ty będziesz owieczka, tak? Rozumiemy się, tak?
Zobacz, nauczę cię. Ten mały to jest Stefan.
<laughs>
<laughs> Ta duże to jest krowca.
Króweczka.
Ta mała owca to jest Stefania.
<laughs>
A ten baran to jest Roman.
Nie, wściekła baba z Radomienia. No dobra, chodź, kończymy już. Nad naszymi zwierzętami. Chodź. No chodź tu.
Tylko poczekaj.
No chodź, bo cię tyknę. Tyknę cię.
Zafarmuj wszystko do końca. Suń się, Julii.
<laughs> Gdzie mam zafarmować? Ale mamy tu tylko muchomory.
Tutaj.
No, ej no, czemu mi zabrałaś? I kury. Kura.
Sadź tu kurę. Ja zasadzę muchomory.
Gdzie mamy kury? O, tu będą kury. A kury mamy tylko 9. Coś za mało.
No, jednej brakuje. Lol.
Dobra, git. Może ktoś ją zjadł.
A nie.
Chodź, na tle naszych zwierzątek. Chodź, na tle naszych zwierzątek zakończymy odcinek. No chodź.
Dobra.
Ja będę obok Stefana. Cześć, Stefan. Cześć.
To nie jest Stefan! Tu jest Stefan!
<laughs> A który to był z tych? A masz, Stefan. Gdzie jest Stefan? Mogę go tyknąć?
Nie tykaj! To jest Stefan taki mały śliczny.
<laughs> Tykłam krowę.
Sama jesteś
Ej, no nie, bo umieram.
Dobrze ci tak.
<laughs> Ale ty tu... Dobra, chodź, kończymy już odcinek. No chodź.
Ej, ja tu słyszę rybika cukrowego.
No to dalej szybko chodź.
O, tutaj są.
No dobra, papa.
Nie, zaczekaj. Idę.
Kończymy odcinek. Idź na swój murak.
Masz krowę.
Ała! Ej, no nie bij mnie już! Dobra, nary? Pa, pa. Pa, pa.